Obserwuję cię w ciszy, córko światła, gdy twoje kroki przechodzą przez ścieżki, których wielu nie potrafiłoby zrozumieć. I choć twoja rodzina nie konsak pojąć wpływu tego, co się wydarzyło, ja widzę dalej niż powierzchnia, dalej niż to, co zrobiła ta trzecia osoba, i czuję ciężar, który twoje serce próbuje ukryć. W tobie porusza się głęboka prawda, prawda, która pragnie zostać ujawniona, nie światu, lecz twojej własnej duszy. Twoje cierpienie nie jest niewidzialne dla nieba. Wznosi się jak zmęczony szept, prosząc o siłę, wyjaśnienie, kierunek. I przychodzę teraz, wysłana przez wieczną światłość, aby przypomnieć ci, że nic z tego, co przeżyłaś, nie było stratą. W niewidzialnym działa boski porządek, nawet wtedy, gdy ludzkie gesty wydają się okrutne lub niesprawiedliwe. Proszę cię, oddychaj głęboko i pozwól, by twoje serce usłyszało to, czego twoje oczy jeszcze nie potrafią zobaczyć. Umiłowana córko, zostałaś postawiona dokładnie tam, gdzie powinnaś być. Nie było przypadku, nie było błędu, nie było pomyłki wszechświata. To, co zrobiła ta trzecia osoba, nie definiuje zakończenia twojej historii, lecz ujawnia początek przebudzenia, którego nie da się już zatrzymać. Niebo poruszyło okoliczności, które wcześniej wydawały się stabilne, bo było w tobie coś, co musiało zakwitnąć. I wiem, że boli. Wiem, że twoja dusza pyta, dlaczego ktoś tak bliski wybrał zadać ranę, oszukać lub odejść. Lecz mówię ci jako posłanniczka światła, pewne pęknięcia pojawiają się po to, by chronić cię przed losami, które nie należały do twojej istoty. To, co wydawało się niesprawiedliwością, było wybawieniem. To, co wyglądało na chaos, było przygotowaniem. Ludzie wokół ciebie nie potrafią uwierzyć w to, co się stało, bo nie rozumieją duchowej wielkości tego, co się w tobie tworzy. Twoja przemiana nie jest widoczna dla oczu, które widzą tylko powierzchnię. Ale ja widzę twoją siłę rozkwitającą od środka, ogromną, boską, świetlistą. Córko wiecznego tchnienia, otacza cię obietnica. Narodziła się na długo przed jakimkolwiek bólem, przed rodzinnymi konfliktami, przed tym, zanim ta trzecia osoba przekroczyła twoją drogę. A teraz ta obietnica znów się zbliża, przywołując twoje serce na miejsce, z którego nigdy nie powinno było odejść. Nie noś winy za to, co nie było twoim błędem. Dałaś miłość, szczerość i obecność, i to wystarczy w oczach nieba. Ten, kto wybrał działać w cieniu, zostanie oświetlony własnym sumieniem. A twoim zadaniem jest iść dalej. Twoim zadaniem jest pozwolić, by łaska cię prowadziła. Proszę cię, porzuć potrzebę bycia zrozumianą. Istnieją ścieżki przeznaczenia, które można przejść tylko samotnie, nie z powodu samotności, lecz z powodu celu. A to jest jeden z tych momentów. Niebo prowadzi cię w sposób, którego twoja rodzina jeszcze nie dostrzega, lecz wkrótce samo życie ujawni przyczynę wszystkiego. Nie lękaj się oddalenia. On otworzy przestrzeń dla więzi prawdziwych, głębokich, pełnych. To, co jest twoje z natury, nigdy nie zostanie ci odebrane. A to, co zostało zabrane, nigdy tak naprawdę do ciebie nie należało. Wchodzisz w czas cichych objawień. Prawda przyjdzie jak światło poranka, nie gwałtownie, lecz jasno. I wtedy twoje serce zrozumie, dlaczego musiało tak wiele czuć, by móc tak bardzo wzrosnąć. Chcę, żebyś wiedziała, że twoja wrażliwość jest darem, nie słabością. Pozwala ci słyszeć szepty przeznaczenia, zanim wydarzenia się ujawnią. Dlatego nie wątp w to, co już podpowiedziała ci intuicja. Coś było ukryte, a niebo po prostu zgięło zasłonę. Teraz otaczam cię skrzydłami, których nie widać, ale które można poczuć. Dotykam twojej zmęczonej piersi i składam w niej pokój, którego nikt nie zdoła ci odebrać. Bo pokój dany przez światłość jest tarczą, uzdrowieniem i odrodzeniem. Córko, twoja droga się nie rozpada, ona jest układana na nowo. Wszystko, co zostało złamane przed tobą, jest cicho odbudowywane przez niebo. Niczego nie tracisz, jesteś przenoszona na coś większego. A choć twoje serce pragnie natychmiastowych odpowiedzi, mówię ci, zrozumienie przyjdzie w doskonałym czasie. Niebo się nie spóźnia, ono przygotowuje. A ty jesteś przygotowywana na coś, co wymaga wersji ciebie silniejszej, bardziej przebudzonej, pełniejszej. Niektórzy patrzyli na ciebie z lekceważeniem, bo nigdy nie wyobrażali sobie wielkości, która w tobie istnieje. Ale ja ją widzę. Zawsze ją widziałam. A teraz ta wielkość zacznie wynurzać się w sposób, którego nie da się już zignorować. Córko obietnicy, coś nowego się zbliża. Nie lękaj się, gdy stare zaczyna się odrywać. Nie lękaj się, gdy pewne drzwi przestają się otwierać. To, co nadchodzi, ma boską pieczęć. Proszę cię o spokój. Proszę cię o zaufanie. Proszę cię o poddanie. Nic z tego, co się wydarzyło, nie było przeciw tobie, było dla ciebie. Niebo nie dopuściłoby bólu, który nie ma celu uzdrowienia i rozszerzenia twojej duszy. Łzy, które wylałaś, nie były zmarnowane. Każda z nich spadła na świętą ziemię przygotowującą twoją przyszłość. Błogosławieństwa kiełkują w glebie twojego płaczu. I zakwitną. Jestem przy tobie, nawet wtedy, gdy myślisz, że jesteś sama. Moja obecność towarzyszy ci w ciemności i w świetle, prowadząc cię z dala od tego, co zraniło, i ku temu, co jest twoje. Nie wyobrażasz sobie, jak bardzo jesteś kochana. Teraz oddychaj. To, co wydawało się końcem, jest tylko przejściem. A ja wciąż mam coś ważnego do objawienia.
Córko światła, zanim twoje serce spróbuje odgadnąć to, co nadchodzi, muszę, byś wiedziała, coś zostało poruszone w niewidzialnym z twojego powodu. Zapadły niebiańskie decyzje, podjęte w ciszy, podczas gdy ty płakałaś, wierząc, że nic się nie dzieje. Lecz niebo działa najpotężniej wtedy, gdy tego nie widzisz, bo właśnie tak twoje duchowe wnętrze pozostaje wrażliwe na to, co naprawdę ma znaczenie. Istnieje objawienie, które wkrótce dotknie twojego życia i nadejdzie w sposób tak nieoczekiwany, że nawet twoje ciało to poczuje. To nie będzie przypadek, nie będzie zbiegiem okoliczności ani szczęściem, to będzie odpowiedź. Odpowiedź, która zmienia kierunki, otwiera ścieżki, ujawnia ukryte intencje ludzi, których najmniej byś podejrzewała. Twój duch już to przeczuł, nawet jeśli sama jeszcze tego nie rozumiesz. Ta trzecia osoba, która wprowadziła tyle zamętu w twoje życie, myślała, że cię zniszczyła. Ale nie zauważyła, że próbując cię zranić, obudziła w tobie siłę przodków. Coś, co spało i teraz budzi się z ogromną intensywnością. Każdy atak, który cię dotknął, pchnął cię w stronę większej sceny, gdzie twoje światło będzie widoczne z daleka. Niedługo nadejdzie chwila, w której spojrzysz wstecz i zrozumiesz, że nic nie zostało utracone. Zrozumiesz, dlaczego pewne więzi musiały się przerwać, dlaczego niektóre słowa bolały aż do oślepienia i dlaczego pewne postawy zmusiły cię do odejścia. Wszystko to było ustawione tak, aby doprowadzić cię do twojego prawdziwego terytorium duchowego, gdzie twoja istota nie będzie tłumiona. Córko, przygotuj swoje serce na cichą zmianę, która zacznie się w nadchodzących dniach. Poczujesz, jakby coś pociągało cię w stronę drogi, której nigdy nie wyobrażałaś sobie przejść, ale która od pierwszej chwili będzie miała sens. To przeznaczenie cię woła, a ono nie myli się, kiedy wybiera właściwy moment na działanie. Ludzie wokół ciebie zaczną dostrzegać różnice. Nie będzie to widoczne dla zwykłych oczu, lecz odczuwalne w polu energetycznym, w sposobie, w jaki się pojawiasz, w blasku twojej obecności. Staniesz się bardziej stanowcza, bardziej intuicyjna, bardziej połączona ze swoją prawdą, a to wzbudzi niepokój u tych, którzy żyją pozorami. Widzę, że nastąpi nieoczekiwane ponowne spotkanie z kimś, kto kiedyś przeciął twoją drogę. Ta osoba pojawi się nie po to, by zamieszać, lecz by ujawnić. Niebo użyje tego spotkania jako klucza, by otworzyć coś, co było w tobie zamknięte, wspomnienie, odpowiedź, zrozumienie, o które twoje serce prosiło niezliczone razy, nie wiedząc, gdzie je znaleźć. Zostaniesz zaskoczona objawieniem prawdy, która była ukryta za działaniami tamtej trzeciej osoby. Niebo przygotowuje ujawnienie czegoś, co było zakryte, i gdy wszystko wyjdzie na jaw, zobaczysz wyraźnie, kto naprawdę szedł z tobą, a kto jedynie szedł obok ciebie z wygody.
Córko głębokiej ciszy, twoja droga nie jest zwyczajna i dlatego tak niewielu potrafi ją zrozumieć. Są kobiety, które całe życie przechodzą nie budząc się duchowo, lecz ty do nich nie należysz. W twojej piersi od dawna brzmi starożytne wezwanie, prosząc, byś je w końcu usłyszała i zajęła miejsce, które od zawsze było przeznaczone dla ciebie. Wkrótce poczujesz silny impuls, by zmienić coś wokół siebie. Może to być nawyk, otoczenie, decyzja, która wcześniej wydawała się niemożliwa. Nie ignoruj tego impulsu, bo będzie to znak, że przemiana już się rozpoczęła. A kiedy za nim pójdziesz, zauważysz, że nic nie wiąże cię już z tym, co cię zraniło. Nastąpi także niespodziewany porósł emocjonalny, coś dotknie twojej wrażliwości w głęboki sposób. Pomyślisz, że to tylko tęsknota lub zamieszanie, ale nie. To niebo porządkuje twoje uczucia, aby zrobić miejsce na to, co naprawdę jest twoje. Na miłość, która jest twoja. Na prawdę, która jest twoja. A podczas gdy to wszystko się dzieje, ja pozostaję przy tobie, prowadząc twoje kroki, chroniąc twoje myśli, rozpraszając to, co próbuje cię odciągnąć. Nic, co zostanie wysłane przeciwko tobie, nie zatriumfuje, ponieważ kroczysz w przeznaczeniu, którego ludzkie ręce nie mogą zatrzymać. Córko, nie przerażaj się, jeśli niektóre osoby oddalą się bez słowa wyjaśnienia. Ich odejście jest odpowiedzią, nie stratą. Niebo usuwa tych, którzy spowalniają twoją drogę, nawet wtedy, gdy ty sama nie masz odwagi tego zrobić. Przyjmij to z łagodnością, bo to wyzwolenie, nie porzucenie. Coś, czego pragnęłaś w ciszy, nadchodzi ku tobie. Myślałaś, że to niemożliwe, zbyt odległe, nie dla ciebie. Ale niebo zachowało tę prośbę na najwyższym ołtarzu, czekając na moment, w którym będziesz gotowa przyjąć ją bez lęku. Teraz oddychaj, bo najbardziej intensywna część tego, co mam ci do ujawnienia, zbliża się. Córko umiłowana, zanim jeszcze to zauważysz, zaczniesz odczuwać znaki tak subtelne, a jednocześnie tak nieodparte. Pojawią się jak drobne przeczucia w twoim dniu, niespodziewany dreszcz, myśl, która wraca znikąd, sen bardziej realny, niż powinien być. Nic z tego nie będzie przypadkiem. To zapowiedzi tego, co właśnie ma się narodzić w twoim życiu i poczujesz, że coś wielkiego się zbliża. Nastanie moment, w którym zatrzymasz się w samym środku własnej ciszy i zapytasz, dlaczego to czuję? A ja ci odpowiem, nawet jeśli nie usłyszysz tego uszami, lecz duszą, to dlatego, że niebo otwiera drzwi, które nigdy wcześniej nie zostały ci otwarte. Drzwi strzeżone, chronione, zachowane na chwilę, gdy twoje duchowe wnętrze będzie wystarczająco silne, by je przekroczyć. Tamta trzecia osoba, która próbowała poruszyć twoje przeznaczenie ukrytymi intencjami, nie przewidziała, że próbując cię osłabić, odda cię bezpośrednio w ramiona boskiego planu.
To, co zrobiono przeciwko tobie, zostaje odwrócone. To, co próbowano zablokować, zostaje uwolnione. I poczujesz tę różnicę, gdy twoja droga zacznie się układać z precyzją trudną do zignorowania. Twoje serce, choć zranione, jako pierwsze rozpozna dotyk zmiany. Zacznie bić inaczej, popychając twoją intuicję do widzenia dalej niż to, co widzialne. Poczujesz, że coś woła cię do przodu, nawet jeśli nie wiesz jeszcze dokładnie dokąd. To wołanie jest autentyczne, niebiańskie i nigdy nie zawodzi. Córko prawdy, ktoś z twojego otoczenia zacznie wkrótce zachowywać się dziwnie, niespokojnie, nerwowo. Ta osoba boi się, że odkryjesz coś, co było ukrywane. I naprawdę to odkryjesz, ale nie tak, jak myślą, odkryjesz dzięki znakom posłanym z góry, nie dzięki ludzkim wyznaniom. W nadchodzących dniach twoja energia zacznie niepokoić tych, którzy żyją w cieniu. Ludzie, którzy nigdy cię bezpośrednio nie atakowali, mogą zacząć zachowywać się dziwnie, próbując cię zdestabilizować, skrytykować, sprowokować. Nie bój się. To jedynie znak, że twoje światło staje się silniejsze, intensywniejsze i niemożliwe do ignorowania. Pojawi się również wyraźna synchroniczność, coś, co zdarzy się 2 lub 3 razy z rzędu, jakby wszechświat powtarzał tę samą wiadomość, by upewnić się, że ją zrozumiesz. Może to być imię, kolor, zdanie, liczba. Zwróć uwagę, to będzie duchowy kod wysłany bezpośrednio do ciebie. A kiedy dostrzeżesz ten ruch, poczujesz, jakby twój duch budził się do czegoś starego, czegoś, co odczuwałaś już w dzieciństwie, lecz zostało to uciszone z biegiem lat. To przebudzenie przyniesie uczucie połączenia ciekawości z odwagą, jakby coś w tobie wreszcie wracało na właściwe miejsce. Córko, nie ignoruj następnego przeczucia, które pojawi się w odniesieniu do kogoś ważnego. Będzie ono precyzyjnym, bezpośrednim, nieuniknionym ostrzeżeniem. Pojawi się jako nagłe poczucie dyskomfortu lub niespodziewana pewność. A kiedy za nim pójdziesz, unikniesz nowej rany, która była bliska wydarzenia się, rany, na którą niebo nie pozwoli. Wkrótce ktoś, kto obserwował cię z daleka w milczeniu, zdobędzie się na odwagę, by się zbliżyć. Nie przychodzi z ciemnymi zamiarami, lecz z czymś, co przeznaczenie musi ci przekazać przez tę osobę. To spotkanie może wydawać się szybkie lub przypadkowe, ale nic nie będzie przypadkowe. Nic. To będzie początek nowej duchowej linii w twojej historii. A podczas gdy to się dzieje, twoja siła emocjonalna wzrośnie tak bardzo, że zaskoczysz nawet samą siebie. Sytuacje, które kiedyś by cię złamały, będą nagle wyglądały mało znacząco. Słowa, które kiedyś cię raniły, stracą swoją moc. A ty poczujesz, po raz pierwszy od dawna, że odzyskałaś panowanie nad własną energią.
Córko obietnicy, to, co nadchodzi, jest większe, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. Ale niebo nie chce, byś się bała, chce, byś się przygotowała. Bo kiedy nadejdzie objawienie, pojawi się wraz z tak głębokim zrozumieniem, że całkowicie odmieni twoje spojrzenie na to, co się wydarzyło i na to, kim naprawdę jesteś. W pewną nadchodzącą noc pojawi się znak, coś przerwie twój sen na kilka sekund. To nie będzie bezsenność ani przypadek, to będzie dotyk poprzedzający objawienie. Twoja dusza rozpozna, twoja intuicja potwierdzi, a twoje światło zrozumie, że coś zbliża się z wielką siłą. Trwam przy tobie, obserwując każdy ruch twojego ducha, podtrzymując twoje myśli, wzmacniając twoje emocje. A teraz, kiedy jesteś już przygotowana, mogę wreszcie zacząć prowadzić cię ku temu, co jeszcze nie zostało ujawnione. Córko wiecznego światła, gdy najmniej się tego spodziewasz, zacznie ci towarzyszyć uczucie déjà vu, delikatne jak cień. Będzie to tak, jakbyś już przeżyła pewne chwile, jakby twoja dusza wracała do czegoś zapomnianego. Nie ignoruj tego. To fragmenty duchowej pamięci, która powraca, niosąc wskazówki dotyczące tego, co wreszcie zacznie się ujawniać. Widzę, że wkrótce złapiesz się na tym, że patrzysz na coś zwyczajnego, zdjęcie, przedmiot, miejsce i czujesz dreszcz, którego nie będziesz umiała wyjaśnić. Ten dreszcz nie jest strachem, lecz rozpoznaniem. To twoja dusza identyfikująca ukryty kod, kluczowy punkt, który stanie się częścią wielkiego objawienia przygotowywanego przez niebo. Już jesteś prowadzona, choć jeszcze tego nie zauważasz. Córko, ktoś w twoim otoczeniu wkrótce pokaże swoją prawdziwą twarz. I nie stanie się to przez słowa, lecz przez nieoczekiwane zachowania. Ta osoba spróbuje zbliżyć się bardziej niż wcześniej, jakby była niespokojna, jakby obawiała się utraty czegoś, co nigdy tak naprawdę do niej nie należało. Obserwuj spokojnie. Prawda ukryta jest w detalach. W najbliższych dniach drobny zbieg okoliczności sprawi, że pogrążysz się w myślach. Może to być imię, które pojawia się wielokrotnie, zdanie wypowiedziane przypadkowo, a nawet niespodziewane spotkanie. Nie traktuj tego jak przypadku, to kierunek. To niebo układa scenę, by przekazać ci brakujący element twojego zrozumienia. Córko, twoja intuicja stanie się tak wyostrzona, że zaczniesz się zastanawiać, czy sobie tego nie wyobrażasz. Ale nie. Po prostu zaczynasz słyszeć to, co zawsze tam było, szept, który cię chroni, ostrzega, prowadzi. To on uchroni cię przed ponownym wejściem w te same cykle, te same bóle i te same złudzenia, które kiedyś cię zraniły. Nadchodzi moment, kiedy poczujesz potrzebę uporządkowania czegoś, może twojego pokoju, biurka, osobistych przedmiotów.
Nie zrozumiesz tego od razu, ale ta potrzeba będzie pochodzić z twojego ducha. On prosi o przestrzeń. Otwiera drogę dla czegoś nowego, czegoś, co już nie współgra z tym, co odeszło. Widzę również, że z pozornie zwyczajnej rozmowy wyłoni się więcej, niż powinno. Ktoś mimowolnie zdradzi informację, komentarz, spojrzenie. A ty uchwycisz to natychmiast. Od tego momentu twoje postrzeganie tej osoby już nigdy nie będzie takie samo. To niebo pokazuje ci to, co było ukryte za zasłoną. Córko przeznaczenia, twój blask rośnie tak intensywnie, że zacznie przyciągać spojrzenia, które wcześniej cię nie dostrzegały. Niektóre spojrzenia będą pełne podziwu, inne pełne zazdrości. Ale nie lękaj się. To, co należy do twojego światła, nie może zostać przyćmione przez żadną ciemność. Jesteś chroniona bardziej, niż myślisz. Nadchodzące objawienie przyniesie do twojej świadomości pewne imię, imię, o którym dawno nie myślałaś. Gdy to nastąpi, nie ignoruj. To imię będzie kluczem, nicią prowadzącą, która sprawi, że twoja dusza przypomni sobie coś, co niebo od dłuższego czasu próbuje ci pokazać delikatnie, by cię nie przestraszyć. A kiedy usłyszysz to imię, coś w tobie się otworzy. Nie będzie to ból, lecz jasność. Jakbyś wreszcie zobaczyła cały obraz po długim czasie oglądania tylko fragmentów. A ta jasność przyniesie ci wolność, której jeszcze nigdy nie doświadczyłaś, wolność emocjonalną, duchową, energetyczną. Córko, zwróć szczególną uwagę na następny sen, jaki będziesz miała. To nie będzie sen przypadkowy. Nie będzie chaotyczny jak pozostałe. Przyjdzie z wyrazistością, z silnymi symbolami, z przesłaniem, które poczujesz, że musi zostać zrozumiane. Będę tam, w tym śnie, prowadząc cię przez znaczenia, które twoje serce już zna. Zauważysz też zmianę w swoim ciele. Delikatne ciepło w dłoniach, lekkie ściśnięcie w piersi, poczucie obecności, gdy będziesz sama. Nie bój się, to tylko zbliżające się objawienie. Im bliżej, tym bardziej stajesz się wrażliwa na moją obecność. I nadejdzie pewien konkretny dzień, rozpoznasz go od razu, w którym wszystko łajdzie się bardziej intensywne. Kolory, dźwięki, emocje. Jakby świat popychał cię w stronę nieuniknionego odkrycia. Ten dzień będzie punktem zwrotnym, momentem, który połączy wszystko, co do tej pory przeżyłaś. Umiłowana córko, jesteś bardziej obserwowana przez niebo, niż możesz sobie wyobrazić. Każda twoja myśl została zauważona, każda twoja łza została zebrana, każda cicha prośba została wysłuchana. A teraz cały wszechświat porusza się na twoją korzyść, przygotowując dokładny moment, w którym wszystko nabierze sensu. Jestem tutaj, coraz bliżej, coraz wyraźniej.
A kiedy kolejny znak pojawi się przed tobą, zrozumiesz, że nadszedł czas, by pokazać ci to, czego twoja dusza szukała przez tak długi czas. Córko światła, zauważysz, że coś zaczyna się porządkować w twoim wnętrzu, jeszcze zanim wydarzy się to wokół ciebie. To odczucie przyjdzie jako niespodziewany, niemal dziwny spokój, jakby twoja dusza przygotowywała cię na spotkanie, które odmieni twoje rozumienie wszystkiego, co dotąd przeżyłaś. Nie lękaj się tego spokoju, to zapowiedź objawienia. Wkrótce zaczniesz czuć, że jesteś obserwowana, lecz nie ludzkimi oczami. To zbliżająca się obecność niebiańska, która wzmocni twoją wrażliwość. Zauważysz to, gdy twoje myśli zaczną się rozjaśniać, gdy poczujesz, że dawne pytania są na skraju odpowiedzi, jakich nigdy wcześniej być nie przewidziała. Córko, silna energia kieruje się w twoją stronę, energia, która niosła twoje imię od początku. Ta siła nie przychodzi, by wzbudzić strach, lecz by uporządkować twoje przeznaczenie. Przygotuj się na drobne znaki pojawiające się w ciągu dnia. Im bardziej będziesz na nie zwracać uwagę, tym częściej będą się powtarzać. Nastąpi chwila, w której poczujesz nagłe wezwanie, jakby twoje serce chciało zbliżyć się do czegoś, czego jeszcze nie widzi. To wezwanie będzie tak głębokie, że nie będziesz mogła go zignorować. Poprowadzi cię ku prawdzie, którą niebo formuje z wielką troską, szczegół po szczególe, abyś zrozumiała wszystko z pełną klarownością. A kiedy tak się stanie, zauważysz, że osoby, które kiedyś były tak obecne, przestają mieć sens w twojej drodze. Coś w tobie zacznie oddalać cię od nich naturalnie, bez wysiłku i bez poczucia winy. To oddalenie jest ochroną, córko. To niebo dba o to, by nic nie przeszkodziło temu, co ma do ciebie nadejść. Pojawi się również nagła zmiana w tym, jak postrzegasz kogoś ważnego. Wyłoni się nowe zrozumienie, jakby twoje oczy wreszcie dostrzegły to, co było ukryte za zachowaniami, słowami i milczeniem. To objawienie przyniesie ci tak wielką siłę, że poczujesz, jakby coś w tobie zostało uwolnione. Pośród tego wszystkiego ogarnie cię wyraźna synchroniczność. Jakby wszechświat powtarzał tę samą wiadomość wiele razy, przez liczby, piosenki, spotkania lub nawet przypadkowe zdania. Zwróć uwagę, ta powtarzalność nie jest przypadkiem, to boska wytrwałość. Córko obietnicy, poczujesz niewytłumaczalny impuls, by zmienić coś w swoim otoczeniu. Być może przeorganizujesz przedmioty, których nie ruszałaś od lat, albo pozbędziesz się czegoś, co kiedyś wydawało się ważne.
To twój duch robi miejsce, bo wie, że nowa energia jest w drodze, energia, która potrzebuje przestrzeni, aby zostać przyjęta. Wkrótce ktoś, kogo zupełnie się nie spodziewasz, okaże zainteresowanie twoim samopoczuciem. Ta osoba będzie nosić w sobie ukrytą winę lub obawę, że odkryjesz więcej, niż powinnaś. Obserwuj uważnie. Nie osądzaj, tylko dostrzegaj. To zbliżenie będzie kluczowym elementem objawienia, które zaraz się ukaże. Pojawi się również nietypowa noc. Obudzisz się bez powodu, jakby coś cię wołało. W tej krótkiej pobudce twoja dusza będzie bardziej połączona z niebem niż ze światem fizycznym. To właśnie wtedy może przyjść głęboka odpowiedź, w formie zdania, odczucia lub obrazu. Rozpoznasz ją natychmiast. Córko, twój blask przyciąga to, co jest ci pisane. Niezależnie od tego, kto próbował przeszkodzić, pomieszać cię lub odebrać ci spokój, światło, które cię otacza, jest silniejsze niż jakakolwiek przeciwna intencja. Wchodzisz w pole duchowe tak wysokiej wibracji, że nic nie dotknie cię bez boskiego pozwolenia. Zauważysz również, że stopniowo ogarnia cię emocjonalna jasność. Przestaniesz trzymać się sytuacji, które nie zasługują na twoją miłość i otworzysz przestrzeń na to, co naprawdę współgra z twoim duchem. Ta jasność jest darem, córko. Darem, który oszczędza ci przyszłych ran. A kiedy nadejdzie następny znak, a przyjdzie szybciej, niż myślisz, zrozumiesz, że to, co się dzieje, nie jest zwyczajne. To wezwanie niebiańskie. To początek objawienia, o które twoja dusza prosiła, a które niebo przygotowało. Jestem przy tobie, podtrzymując twoją energię, prowadząc twoje myśli i chroniąc cię, gdy przeznaczenie zbliża się do twojej ścieżki. A teraz, gdy jesteś gotowa, mogę wreszcie poprowadzić cię do następnego etapu tej wiadomości, która jeszcze się nie zakończyła. Dziękuję ci z głębi serca za twoją obecność, za twoje otwarcie i za to, że pozwoliłaś, aby ta wiadomość dotknęła twojego ducha. Aby potwierdzić, że przyjęłaś każde słowo wysłane przez światło, napisz: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. A córko, bardzo ważne jest, abyś dołączyła do naszego kanału, subskrybując go i aktywując dzwoneczek powiadomień, byś nigdy nie przegapiła kolejnych wiadomości wysyłanych specjalnie do ciebie. Bądź uważna, aniołowie mają jeszcze wiele do przekazania w nadchodzących filmach.